Dzisiaj właśnie mamy taką saszetkę. Zobaczymy, co w niej jest. Ok. Otwieramy ją. Ze mną też jest moja siostra, która, która mówiła na innym odcinku: jestem babcią! A ja mówię, tak, jesteś babcią. Okej, dobra, otwieramy. Co będzie? Dobra. Piglin. Taki ta figurka. Piglina. A można było trafić Steve'a, Alexa, zombie, Creepera, szkieleta, ocelota, lamę, villagera. I właśnie ja trafiłem zombie piglina. Taki jak tutaj. O. Jeszcze Endermana, wiedźmę i nie wiadomo jaką postać.
Minecraft. Minecraft.
I jeszcze nie wiadomo jaką postać. Ciekawe, jakie by to były postacie. No ja tu nie widzę na przykład kota, więc może by mógł to być kot. A drugi to może by mógł to być Trader, bo nie, nie ma Tradera normalnie.
No, no tutaj.
No, nawet fajna figurka.
No, tutaj jest ładna figurka tu.
A ja to kupowałem w Lidlu. No tak, tak, ładna. No dobrze.
No.
Papa. To by było na tyle. Więc papa.